Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kuchni ze Smakiem. Moi kochani smakosze, obiecałam Wam, że na 60 tysięcy przygotuję dla Was specjalnie ciasto i dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy nie pada. Dlatego właśnie dzisiaj przygotujemy najlepsze ciasto czekoladowe z powidłami śliwkowymi, a także bananem. Za chwilę zobaczycie, jak to ciasto przygotować, jednak wcześniej zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście, jeśli tego nie robicie, kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja teraz zakładam swój fartuch, mam nadzieję, że Wy swój również zakładacie i będziemy krok po kroku przygotowywać to przepyszne ciasto, które jest naprawdę bardzo proste. Ja już swój fartuch założyłam, mam nadzieję, że Wy również, dlatego chodźcie tutaj niżej i zobaczycie wszystkie składniki potrzebne nam do przygotowania tego ciasta. Potrzebny będzie nam cukier. Mamy tutaj 150 gramów cukru, mamy również 400 gramów mąki pszennej, mamy jeden duży kiść bananów, blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Wy już znacie mój trik, jak ja tą blaszkę wykładam. Mamy również jedną łyżeczkę sody oczyszczonej, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia. Mamy również 5 dużych jajek, 5 naprawdę czubatych łyżek mocnego, ciemnego kakao, a także jedną kostkę masła. Potrzebujemy również cytrynę, a także wodę, a to wszystko do nasączenia naszego ciasta. No i oczywiście nie zapomnijmy o powidłach śliwkowych. Ja mam tutaj powidła śliwkowe z cynamonem, które dadzą niesamowity taki jesienny smak naszemu ciastu. Teraz bierzemy się za przygotowywanie jajek. Rozdzielimy białka od żółtek i ubijemy jednak wcześniej. Na naszą kozę postawimy masło. Rozpuści nam się masło i będziemy wsypywać kakao, aż powstanie nam taka jednolita masa kakaowa. Jak mówiłam, zaczynamy od masła. Chodźcie do mojej kozy. Mam tutaj ją teraz bliżej, żeby nam było ciepło. Masło postawię po prostu bezpośrednio na nasze fajerki. Nie będę ściągała tutaj, tu jest naprawdę wysoka temperatura, także ono nam się za chwilę rozpuści. Będziemy dodawać tutaj kakao, a my w międzyczasie przygotujemy sobie jajka. Rozdzielimy białka od żółtek i białka ubijemy w naszej misie miksera. Mam oczywiście jajka już tutaj wyparzone, przygotowane one są do wypieków.
I tak robimy z każdym jajkiem. Białko oddzielamy od żółtka, żółtko przekładamy do miski. I tak 5 razy. Ja właśnie rozbiłam ostatnie jajko. Białko wylądowało. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Białko wylądowało w naszej misie, dlatego teraz misę miksera wkładam do naszego robota kuchennego. Teraz białka ubijemy na sztywną pianę, później będziemy stopniowo dodawać cukier. Białka nam się ubijają, dlatego my teraz wróćmy do naszego masła. Zobaczcie, ono nam się już pięknie rozpuszcza. Jak się rozpuści nam to masło całkowicie, będziemy dodawać tutaj kakao. Masło nam się już rozpuściło, dlatego biorę przygotowane wcześniej kakao i będziemy przekładać kakao do naszego masła. Zapraszam tutaj niżej i wsypujemy nasze kakao. Dodajemy tutaj 5 naprawdę czubatych łyżek kakao lub 6 płaskich. I całość mieszamy. Czekamy, aż te wszystkie składniki nam się pięknie połączą, aż powstanie taka czekoladowa, płynna masa. My teraz przechodzimy do naszych białek, bo białka nam się praktycznie ubiły. Do białek dodajemy stopniowo 150 g cukru. Ja cukier podzielę na dwie partie i na początku dodam mniej więcej połowę i za chwilę dodamy drugą połowę. Ponownie mieszamy, miksujemy, aż ten cukier nam się rozpuści. Zobaczcie, tutaj nasza kakaowa masa już nam pięknie bulgocze. To trwało dosłownie chwilę. Ja teraz zdejmę nasz garnuszek z ognia, bo tu jest naprawdę gorąco. Nie możemy dopuścić do tego, że nasza masa kakaowa będzie bardzo gęsta. Dlatego teraz domieszam sobie na desce. Uwierzcie mi, ten garnuszek, widzicie? Zobaczcie, zdjęty jest z ognia, a dalej nam to pyrka. Wyobraźcie sobie, jaka tu jest temperatura. Ja korzystam, bo uwielbiam, jak jest gorąco, dlatego tutaj będę się teraz grzała. Ogień już nam do niczego nie będzie potrzebny. On nam był tylko potrzebny do wymieszania masła z kakao. Zobaczcie, nasza masa jest pięknie lejąca, praktycznie już gładka.
Jak już wymieszamy cukier razem z białkami, przygotujcie sobie żółtka i na chwilę połączymy. Dosłownie przez 10 sekund będziemy łączyć białka z żółtkami. Także za chwilę się widzimy. Dodajemy teraz drugą partię cukru. Białka mają wyglądać tak samo jak podczas ubijania białek na bezę. Miksujemy ponownie, ale wy zobaczcie. Dalej przez ten czas nam pyrka tutaj to kakao. Ja ciągle mieszam, ale zobaczcie. Minęło na pewno 4 minuty, a dalej nam to pyrka, prawda? 4 minuty na pewno minęło. Nasza masa kakaowa przestała już nam tutaj pyrkać, dlatego my dodamy teraz do środka pół szklanki wody. Ja mam tutaj taką małą szklaneczkę, to jest odpowiednik połowy to jest odpowiednik szklanki o pojemności 250 ml. Wlewam teraz wodę do naszej masy. Dokładnie mieszam, połączą nam się za chwilę składniki i taką wodę maślaną kakaową będziemy wlewać do naszego ciasta. Jak jeszcze nam się ubijają białka, w międzyczasie przygotujemy sobie mąkę. Jeszcze garnuszek jest gorący. Do mąki wsypiemy sobie łyżeczkę proszku do pieczenia, a także łyżeczki sody oczyszczonej. Całość dokładnie wymieszamy, by proszek i soda były w każdej części naszej mąki. Nasze białka na pewno się już ubiły. Chodźcie tutaj bliżej. Nasz cukier na pewno się rozpuścił. Zobaczcie, te białka są tak samo jak przy bezie. Teraz wezmę sobie część naszych ubitych białek i pod palcami zróbcie to samo co ja. Weźcie te białka, sprawdźcie, czy tam się cukier dobrze rozpuścił, bo to jest kluczowe do idealnej konsystencji ciasta, żeby nie było grudek cukru. Teraz zamontujemy sobie z powrotem tą misę i do misy włożymy sobie wcześniej oddzielone żółtka. I tak jak mówiłam, będziemy mieszać żółtka z białkami dosłownie przez 10-15 sekund na najmniejszych obrotach. 10 sekund mija szybko, dlatego szybko wyłączam nasz robot. Zobaczcie, konsystencja jak jest dalej taka sztywna i właśnie taka ma być. I teraz słuchajcie, tą naszą czekoladową, kakaową wodę dodajemy teraz do naszych jajek cienkim strumykiem.
Teraz lekko ciepły płyn kakaowy, ja sobie przełożę taki mikser, wlewamy cienkim strumykiem do naszego ciasta. Ja sobie teraz włączę mikser i będziemy miksować na najmniejszych obrotach, ciągle dolewając kakaową masę. Będziemy jednak dodawać naszą masę kakaową jednak stopniowo, bo wylała mi się trochę masa i będziemy po prostu wlewać stopniowo partiami i za chwilę będziemy ubijać, będziemy przestawać i stopniowo kolejno dodawać. Ubijamy ponownie. Zobaczcie, nasza masa jest już tutaj dodana w całości do środka. Ja już dodaję naprawdę resztki. Zobaczcie, nasza masa jest już tutaj kakaowa w środku. Całość jest już pięknie wymieszana, dlatego nie pozostaje nam nic innego, jak tutaj do środka wsypać mąkę. Ale ja zdejmę teraz tą misę i mąkę dodamy i wymieszamy ją ręcznie. Stawiam naszą misę miksera tutaj na środek. I teraz stopniowo partiami, tak samo jak biszkopt, będę mieszała naszą masę. Dlatego stopniowo, ponieważ ta mąka lubi osiadać na dnie ciasta. Dlatego mieszamy. Nie musimy tego robić delikatnie, tak jak biszkopt, po prostu. Teraz druga partia i mieszamy, aż wszystkie składniki nam się pięknie połączą, nie będzie grudek. Na początku te grudki, jak widzicie, będą, ale nie bójcie się, za chwilę nam się to wszystko pięknie wyrówna. Zobaczcie tutaj bliżej, nasze ciasto jest już gotowe. Właśnie takiej powinno być ono konsystencji. Nie pozostaje nam teraz nic innego, jak rozgrzać piekarnik do 180 stopni, wlać ciasto do formy i piec nasze czekoladowe ciasto przez 45 minut. Dlatego przygotujcie sobie blaszkę. Mój patent, tak jak już wspominałam, już znacie. I przelewamy ciasto. Dokładnie wygrzebiemy tutaj ze środka ciasto. Nie może się nam nic zmarnować, bo uwierzcie mi, jest naprawdę rewelacyjny. Ciasto już wylałam do naszej blaszki. Blaszka o wymiarach 26 cm, średnica to 26 cm. Teraz idę piec nasze ciasto i widzimy się za 45 do godzinki, bo wtedy nam troszkę ciasto ostygnie. Widzimy się niebawem.
Moi kochani smakosze, nasze ciasto jest już upieczone. Nie dziwcie się, że ono tak wyrosło, że wygląda jak taki kopiec. Bo właśnie taki kopiec kreta będziemy z niego przygotowywać. Tak jak Wam mówiłam, do dalszego przygotowania będą nam potrzebne banany, powidła śliwkowe, cytryna, a także woda. Za chwilę zobaczycie. Dosłownie kilka minut roboty i pyszne ciasto, a zarazem efektowne będzie gotowe. Tak jak mówiłam, nie przejmujcie się, że to ciasto tak wyrasta, bo wasze też właśnie tak wyrośnie. I o to nam chodzi, żeby stworzyć taki kształt a la kopca kreta. Za chwilę użyjemy tutaj noża cukierniczego, żeby przekroić nasze ciasto na pół. Skroimy zewnętrzną warstwę ciasta i posypiemy wierzch. Zobaczcie, mówiłam, piękne, mamy tu kopiec kreta. No, mam ciasto tutaj gorące, dlatego nie mogę teraz bardzo Wam podnieść, bo się poparzę. Teraz za pomocą noża obetniemy sobie wierzch ciasta, jednak wcześniej, o tutaj dosłownie, jak prowadzi nam ta linia, przekroimy ciasto na pół. Już sobie tutaj nóż ustawiłam. Zobaczcie. Będziemy kroić nasze ciasto właśnie w tym miejscu. Zaraz zobaczycie, jakie ono jest w środku. Mam nadzieję, że uda mi się podnieść, bo jak mówiłam, jest ono gorące. I to oznacza, że śmiało możecie kroić je i robić dalej, jak jest ono gorące. Zobaczcie, biszkopt, ciasto nasze kakaowe po przekrojeniu wygląda następująco. Jest pięknie w środku upieczone, mocno czekoladowe. Tutaj przełożyłam sobie drugą górną część. Za chwilę z tej górnej części będziemy co nieco odcinać tą wierzchnią warstwę ciasta, jednak wcześniej z powrotem włóżmy naszą blaszkę i nasączymy tutaj teraz naszą dolną warstwę ciasta. Do nasączenia potrzebujemy oczywiście wody, a także soku z cytryny. Wyciśnijmy sok z połowy cytryny tutaj do środka. Do soku wlejemy około 50 ml do 80 wody. I teraz na jeszcze ciepłe ciasto wylewamy, uwaga, mam tu łyżkę, wylewamy nasz cytrynowy poncz. I zobaczcie, dajemy bardzo dużo tego cytrynowego ponczu, bo ciasto musi być wilgotne. Ono samo w sobie jest wilgotne, ciężkie, mocno czekoladowe. A teraz jak już wyłożymy nasz poncz, to przygotujcie sobie powidła.
Kończę wylewać poncz i przygotowuję już sobie tutaj. Mam powidła śliwkowe. Powideł dodajemy dosłownie cienką warstwę. Na całe ciasto dosłownie cienka warstwa i na te powidła będą teraz szły pokrojone, oczywiście obrane banany. Cienka warstwa, nie przesadzajmy. I z każdej strony po prostu do tych powideł muszą nam się przyczepić banany. Dobra, warstwa powideł jest już tutaj wyłożona. Zobaczcie, już z daleka fajnie prezentuje się, jak pachnie pięknie powidłami i cynamonem. Teraz zajmijmy się wierzchem naszego ciasta. Tak jak mówiłam, za pomocą noża delikatnie będziemy ściągać tą górną warstwę. To, co teraz ściągamy, takie czekoladowe wiórki, posłużą nam za posypanie wierzchu ciasta. Nie martwcie się, teraz to wygląda źle, ale na koniec to będzie wyglądało naprawdę efektownie. Wierzch ciasta mamy już pięknie starty, dlatego teraz przygotujcie sobie banany. Obierzcie je, a następnie, jak już odetniecie tą końcówkę, przekrójcie na pół, jeszcze raz na pół i takie połówki bananów teraz będziemy wykładać na nasze ciasto. Forma musi być wypełniona bananami, także jak skończę tylko wykładać ją, za chwilę się widzimy. Wykładamy nasze banany, już powoli będziemy kończyć, jak widzicie. Ostatni banan, w sumie to mała ćwiartka i już za chwilę będziemy kończyć nasze ciasto. Zobaczcie, banany są już pięknie wyłożone. Teraz na banany ląduje kolejna porcja powideł śliwkowych. Też cienka warstwa, po prostu musi nam się przyczepić ciasto czekoladowe. Powidła są już na naszych bananach, także zostaje nam przełożenie górnej części ciasta na banany i powidła. Ja sobie do tego użyję, uwaga, Takich oto kulinarnych przyrządów. Podważę sobie nasze ciasto i po prostu sobie teraz przełożę. Teraz sobie przełożę ciasto. Zobaczcie, przekładamy ciasto na banany i za chwilę się widzimy. Zobaczcie, ciasto mamy już wyłożone, dlatego teraz to jeszcze nie koniec. Wyłożymy na wierzch pozostałą ilość naszych powideł. Całość posypiemy startym naszym ciastem i będzie pyszne ciasto gotowe. Wykładamy teraz ostatnią warstwę powideł na wierzch ciasta. Również bardzo cienką. I za chwilę będziemy cieszyć się smakiem. Nasze ciasto już jest pięknie posmarowane powidłami, ale ja zapomniałam Wam powiedzieć o bardzo ważnym elemencie dekoracji, a mianowicie białej czekoladzie. Ja tutaj mam białą czekoladę z ciasteczkami i tą czekoladę zetrę teraz na ciasto, a dosłownie wierzch posypiemy startym wierzchem naszego ciasta. Dlatego teraz przygotujcie sobie mandolinę, bo właśnie czekolada tarta na mandolinie najlepiej wygląda. I jak już zetrzemy czekoladę, posypiemy ciastem i nasze ciasto, efekt końcowy będzie już gotowy. Na ciasto starłam już czekoladę, dlatego na koniec dodaję dosłownie troszkę naszego startego za pomocą nożem ciasta. I nasze pyszne ciasto jest już gotowe. Teraz pokażę Wam, jak to ciasto wygląda z bliska. Zobaczcie sami. Moi kochani smakosze, kolejny bardzo prosty przepis jest już za nami. Ciasto prezentuje się następująco. Zwykłe takie ciasto jesienne na codzienne dni. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał i przygotujecie je w swojej kuchni. Ja teraz pokroję to ciasto, pokażę Wam, jak ono się w środku prezentuje i za chwilę się widzimy.
Moi kochani smakosze, kolejny przepis jest już za nami. Mam nadzieję, że ciasto Wam się spodobało i przygotujecie je w swoim domu. Ja za dziś Wam serdecznie dziękuję. Oczywiście widzimy się jutro. Cieszcie się smakiem razem ze mną. Do zobaczenia.